Cześć kochani, jak zwykle witam Was bardzo serdecznie. JanuszDąbrowski się kłania na kanale Barwy Zdrowia. O czym dzisiaj? O wodzie. Wiecie doskonale, przynajmniej ci starzy bywalcy, że woda to jest jeden z elementów tego, czym się zajmujemy w profilaktyce zdrowotnej, co propaguję tutaj i mówię, pijmy czystą wodę. Mówimy niejednokrotnie, ile tej wody pić, jaką wodę pić. Jest cała playlista woda, więc tam możecie sięgać. Dzisiaj będziemy mówić znowu o tej cudownej wodzie, o pewnych jej właściwościach. Nigdy tej wiedzy nie za dużo. Ja opisuję właściwości wody, doświadczenia MasaruEmoto, PamięćWody i tak dalej w dwutomowej moim takim cyklu Woda, fenomen życia. Tu macie okładki plus cięższe takie broszury, dodatkowo jaką wodę pić, a więc dlaczego warto i należy pić wodę alkaliczną, jak strukturyzować ewentualnie wodę w domu, żeby pić wodę właśnie ustrukturyzowaną, będziemy o tym mówić. Wiecie doskonale, że kanał jest poświęcony szeroko pojętej profilaktyce zdrowotnej, a więc odżywianiu, suplementacji, również suplementacji polami magnetycznymi, piciu czystej wody, dbaniu o własne, nie tylko o ciało, ale również o swego ducha, o psychikę, o umysł i tak dalej, i tak dalej. I dlatego dzisiaj woda. Myślę, że mam nadzieję, że zainteresuje Was ten temat. Udostępnię Wam pewien fragment przygotowywanej do wydania nowej pozycji, mojej nowej publikacji, ale takiej niewielkiej po prostu, żeby zawrzeć podstawowe wiadomości na temat właśnie wody i nie tylko wody, dźwięków, jak dźwięki wpływają na organizm i tak dalej, i tak dalej. Będziemy o tym mówić, a tu już dzisiaj na zaś, że tak powiem, udostępniam Wam kawałek tekstu i to Wam przeczytam, podam i słuchajcie, a więc woda. Woda, uzdrawiający kryształ, woda żywa. Tak, bo woda, jeżeli jest w naturalnych warunkach, ma postać tak zwaną krystaliczną, heksagonalną, inaczej lodopodobną. I ta woda oznacza się nieprawdopodobnymi właściwościami. A z góry Was od razu proszę, nie zapomnijcie kliknąć po prostu like z góry. <laughs> Mam nadzieję, że macie do mnie zaufanie. Subskrybujcie, namawiajcie innych do subskrypcji tego kanału. Chodzi o to, że ta wiedza docierała do coraz szerszego grona ludzi. Ale zaczynamy. Uzdrawiający kryształ, woda żywa. Nasz świat jest ogromnym zbiornikiem wody, w którym powstały wszelkie formy życia. A każdy żyjący organizm jest także takim mniejszym zbiornikiem zanurzonym w większym, jak ryby żyjące w akwarium.
Wszyscy wyszliśmy więc z wody, z wody w ogromnym procencie się składamy i bez wody nie możemy żyć. Woda jest najbardziej pierwotną i powszechnie występującą substancją. Jest drugą substancją po wodorze w całym wszechświecie pod względem obecności, rozpowszechnienia. Nie mówię o pierwiastkach, kochani, tylko o substancji. Spełnia wyjątkowo ważną rolę zarówno w procesie formowania się gwiazd, jak i w procesie powstawania oraz rozwoju wszelkiego życia. Jest też jedną z najcenniejszych, najważniejszych na Ziemi. Używamy jej codziennie, nieomal od naszego poczęcia, a po urodzeniu nadal woda staje się najbardziej zwyczajną, niezwyczajną substancją, z którą mamy do czynienia. Istnienie wody warunkuje życie biologiczne we wszechświecie. Wszystkie, dosłownie wszystkie procesy zachodzące na naszej planecie uzależnione są od obecności wody krążącej ciągle w zamkniętym obiegu. Począwszy od wpływu na klimat, po warunkowanie rozwoju, utrzymania wszelkiego życia. Od najdrobniejszych organizmów po rośliny, zwierzęta i ludzi. W zależności od rodzaju natężenia wpływu, z którymi woda miała w przeszłości kontakt, posiada ona zróżnicowane własności. Badania naukowe wykazują m.in. specyficzne widmo spektroskopowe wody oraz specyficzne oddziaływanie na organizmy żywe. Jednym z efektów tych badań było powstanie akwabiotyki, biologii wody. Woda spełnia w organizmie wiele funkcji, warunkując zachodzenie szeregu ważnych procesów. Wszystkie komórki tworzą kompleksy z wodą, odgrywającą zasadniczą rolę w ich funkcjonowaniu. Kochani, zresztą wszystkie komórki pływają w przestrzeniach międzykomórkowych, których podstawą jest woda. Jednak procesem fundamentalnym dla istnienia życia jest przekaz bioinformacji. Odbywa się on już na poziomie DNA, czyli kwasu dezoksyrybonukleinowego, za pośrednictwem zjawisk bioakustycznych i bioelektromagnetycznych, stanowiących 90% wszystkich jego funkcji, funkcji DNA. Oznacza to, że DNA komórek emituje i pochłania dźwięki, a wibrujące geny pobudzają chromosomy do emisji fal świetlnych, a to już jest zjawisko elektromagnetyczne w postaci tak zwanych biofotonów, które z laserową precyzją dokonują warunkującego życie przekazu informacji wewnątrz komórek pomiędzy nimi. Proces ten odbywa się dzięki niezwykłym właściwościom wody, w tym molekularnej pamięci wody. To zjawisko jest, istnieje. Czy się to komuś podoba, czy się nie podoba.
Rezultatem przenoszących informacje wibracji jest biologiczna ewolucja gatunków, bowiem wyższe częstotliwości generują powstawanie coraz bardziej złożonych, ściśle uporządkowanych struktur. Należą do nich m.in. układy krystaliczne obecne w żywych organizmach. Odgrywają one w przyrodzie szczególną rolę, bowiem jest w nich zapisana, przetwarzana oraz odtwarzana bardzo złożona informacja. W świecie organicznym tę szczególną rolę pełnią ciekłe kryształy, podobnie jak w komputerach kryształy stałe w postaci np. tak zwanych wafli krzemowych. Chodzi o pamięć komputerów. Najważniejszą cechą ciekłych kryształów jest zdolność do tak zwanego płynięcia, charakterystyczna dla cieczy i jednocześnie do samoistnego uporządkowania tworzących je cząsteczek, jak w typowych kryształach. Takie właściwości posiada woda, jak również zawierające ją struktury organizmu, np. białka, DNA, błony komórkowe czy cholesterol. I tutaj dokładnie, co to jest płynięcie? To jest zjawisko przemieszczania się względem siebie cząstek materiału pod wpływem obciążenia, dające w efekcie trwałe odkształcenie. Te niezwykłe właściwości posiada woda o odpowiedniej strukturze oraz zawierające ją składowe organizmu, a więc jak mówiłem, białka, DNA, błony komórkowe czy cholesterol. Woda zapewnia sprawną komunikację wewnątrz i międzykomórkową, ponieważ w swojej strukturze przechowuje wszelkie informacje nadane przez odpowiednie wibracje, które uporządkowały jej cząsteczki w płynną siatkę krystaliczną, zwaną strukturą heksagonalną, sześciokątną, przypominającą kryształy lodu lub kwarcu. Ta cecha jest jedną z najważniejszych, jakimi odznaczała się tak zwana woda żywa, o której mówiono w dawnych podaniach ludowych. Niezwykłą zdolność heksagonalnej struktury wody do zapamiętywania i przekazywania informacji, czyli chodzi o tak zwaną pamięć wody, odkrył w 1979 roku Rosjanin dr Gen Szangin-Bieriezowskij. Potwierdził to później, nie wiedząc o odkryciu Szangina Bierezowskiego, francuski naukowiec profesor Jacques Benveniste, później rosyjski uczony profesor Stanisław Zenin, a także japoński badacz Masaru Emoto. Zresztą, kochani, dzisiaj setki naukowców na całym świecie zajmuje się zjawiskiem pamięci wody. Ja w jednej ze swoich książek w pierwszym tomie Woda, fenomen życia. Przedstawiam taką listę, nie wszystkich oczywiście jeszcze naukowców, potężną listę. Organizm ludzki zawiera przeciętnie 70% wody. Mózg znacznie więcej. Można więc wpływać na samoregulację procesów życiowych i samouzdrawianie, pijąc ustrukturyzowaną poprzez odpowiednie oddziaływania akustyczne, na przykład muzykę, wodę zawierającą istotne dla organizmu informacje. A i tutaj właśnie widzimy, kochani, płatek śniegu, kryształ lodu i schemat wiązań cząsteczek wody w strukturze heksagonalnej. Zobaczcie, jest H2, dwa wodory, jeden atom. Później następna cząsteczka wody, atom, przepraszam, atom tlenu, atom tlenu i dwa wodory, atom tlenu i dwa wodory. Ale tutaj między atomem tlenu i tym atomem wodoru, drugiej cząsteczki, jest tak zwane wiązanie wodorowe, bardzo ważne. Kiedyś sobie na ten temat powiemy, a zresztą oprócz tego jest taka audycja na temat fal milimetrowych, ja tam mówię o tych właśnie wiązaniach wodorowych. I dalej, następna jest cząsteczka wody, tlen, dwa wodory i powiązanie między tlenem a wodorem przy pomocy tak zwanego wiązania wodorowego. Naukowcy niemieccy z Uniwersytetu w Norymberdze-Erlangen uważają, że picie tak strukturyzowanej wody wzmacnia pamięć, zdolności psychofizyczne człowieka oraz pozwala uniknąć wielu chorób. Masaru Emoto, nieżyjący już niestety badacz japoński, badał zachowanie i ułożenie cząsteczek wody między innymi pod wpływem działającej na nią muzyki. Mówił, muzyka jest wibracją. Jeśli poddamy wodę jej działaniu, to struktura krystaliczna wody zmieni się. Dlaczego w ludzkiej naturze leży komponowanie muzyki? Czy nie jest tak, że muzyka reguluje nasze wibracje zniekształcone różnorodnymi wydarzeniami, traumatycznymi przeżyciami? Jestem pewien, że muzyka jest raczej formą uzdrawiania niż sztuką. <clears throat> I jeszcze jeden cytat. <clears throat> Przepraszam bardzo. Od dawna jest jasne, że przyszłość medycyny leży w badaniach czynności komórek. Świat dźwięków zajmuje w tych procesach poczesne miejsce. Naukowcy już dawno zauważyli, że muzyka ma wpływ na obieg krwi, to znaczy może zmienić jej szybkość, powiada specjalista od muzykoterapii Siergiej Szuszardżan. Jednak dopiero ostatnio naukowcy zdali sobie sprawę, że terapia muzyką jest interdyscyplinarną dziedziną nauki, która istnieje na styku wielu obszarów. Oczywiście, słuchajcie, fizyka, biologia, chemia i jeszcze kilka innych dziedzin.
Ponieważ muzyka to dźwięki, rytm, częstotliwość i tak dalej, zatem istnieje czysto fizyczna strona tego zjawiska. Jednocześnie istnieje jego medyczna strona. Reakcja organizmu na muzykę na poziomach psychologicznym i komórkowym. Nasz zespół przeprowadził na przykład serię bardzo interesujących eksperymentów z udziałem komórek raka mikrobów. Kultury komórek zostały umieszczone między głośnikami i poddane działaniu czterech różnych stylów muzyki klasycznej, łatwej symfonicznej, rockowej i średniowiecznych hymnów. Te ostatnie okazały się najbardziej wpływowe. Procesy wzajemnego oddziaływania miały bardzo złożony charakter. Ogólnie mówiąc, niektóre style muzyczne mają zdolność do przyspieszenia wzrostu komórek, a inne hamowania go. Te odkrycia stanowią jeszcze jeden dowód na to, że dźwięki zewnętrznego świata, dźwięki naszego organizmu są ze sobą wzajemnie powiązane w bardzo złożony sposób. Wciąż jednak jest więcej pytań niż odpowiedzi. To jest Nexus, pismo Nexus numer 5 z 2006 roku. Powstaje więc pytanie, kochani, a w jaki sposób dźwięki oddziałują na funkcjonowanie organizmu? Myślę, że powiemy sobie o tym w następnej audycji, bo coś mam przygotowanego już wstępnie, a dzisiaj tylko tyle. Woda jest cudowna, woda jest cudem natury, jest przecudownym medium. Powinniśmy tę wodę szanować, powinniśmy strukturyzować wodę, modlić się nad wodą, naprawdę. A więc na przykład, jeżeli pijemy wodę, to warto przyłożyć ręce, dlatego że dłonie są bardzo silnym źródłem biofotonów. Głowa, kiedyś rysowano różnych ludzi z taką aureolką, aureolą świecącą, szczególnie różnych świętych. Świecąca aureola, tak, głowa silnie promieniuje biofotonami. Tak samo dłonie i stopy. To są najsilniejsze źródła emisji biofotonów w ludzkim organizmie. A więc jeżeli na przykład do słoja z wodą, do jakiegoś naczynia ze szkła, najlepiej krzemowego szkła zawierającego wodę, przykładamy ręce i możemy mówić, bo woda reaguje na słowa, na dźwięki. Miłość, miłość, wdzięczność, wdzięczność, dziękuję, miłość.
to te informacje, te nasze drgania, ta fala akustyczna dociera do wody, do cząsteczek wody i ta woda to odbiera i zmienia swoje ustawienia. Warto na takim naczyniu, to wynika chociażby z doświadczeń pana Masaru Emoto w jego po prostu instytucie HADO w Japonii, robić napisy własnoręcznie napisane, nie napis z komputera, własnoręcznie napisany na karteczce przyklejony: miłość i wdzięczność, miłość i wdzięczność, miłość, wdzięczność, zdrowie, dobrostan i tak dalej, i tak dalej. To oddziaływuje i taką wodę należy po prostu pić. Oczywiście mogą się znaleźć, kochani, i tacy, którzy mówią jak zwykle, Dąbrowski plecie bzdury, to niech sobie mówią. Myślę, że wśród was nie ma ani jednego takiego człowieka, dlatego że tutaj raczej docierają ludzie, którzy mają inne zupełnie myślenie, ludzie, którzy postawili na rozwój osobisty, na rozwój duchowy bardzo silnie i wy doskonale wiecie, o co chodzi. Z tego też względu zależy mi na tym, żeby ta wiedza docierała do coraz szerszego grona ludzi. Tak jak do was to dotarło. I dlatego bardzo proszę o lajkowanie, o subskrypcję, o dzielenie się linkami, o tą wiedzą, o przesyłanie na jakieś platformy, TikTok, Facebook i tak dalej, i tak dalej, żeby ta wiedza docierała do szerszego grona ludzi. Bez was, to będę powtarzał bardzo często, bez was to się nie odbędzie, bo ja mogę nakręcać te audycje, pokazywać, pisać książki i tak dalej, natomiast jeżeli tych książek nikt nie przeczyta, nikt nie kupi na przykład, żeby przeczytać, jeżeli nikt nie obejrzy tej audycji, jeżeli się nie podzielicie, no to co z tego będzie? Nic z tego nie będzie. Tutaj tylko wspólne działania, działania razem mają jakikolwiek sens. A więc dziękuję w ogóle, że jesteście i że jesteście aktywni. Cześć, trzymajcie się do następnej audycji. Papatki.